Taki szyk, taki to i szyk bojowy. A? Nic nie mam dla ciebie. Nic nie mam dla ciebie. Mogę cię co najwyżej pogłaskać, jak się pozwolisz. No. Tak. Tak, moja gwiazdunio. Tak, moja gwiazdunio. Jedna, druga, trzecia, czwarta. No i wreszcie się chyba troszeczkę zaczęły od siebie różnić. A, no. Jak ja cię mogę pogłaskać. Tak. Mogę cię pogłaskać. Chodź tu, chodź tu, to cię pogłaszczę. Mhm. No. Proszę trochę umyć, a nie tylko pudrować i perfumować.